Dzień dobry kochani, witam Was na kanale Jolki trzy Dobre Światy. Witam Was w dniu jedenastego lipca, dzień uniwersalny. Moi kochani, to dziewięć, któremu w kluczu towarzyszy podliczba osiemnaście, z całości dwadzieścia siedem. Przy czym, kochani, dwadzieścia siedem jest to liczba mędrców, liczba, która mówi o mądrości życiowej, o tym, że mamy bogate doświadczenia. Jeżeli ktoś ma taką podliczbę, popatrzcie, od razu <laughs> zaczęłam, dwie wyskoczyły, ale ta pierwsza wieża, to drugą weźmiemy jako tło, as buław. Popatrzcie, bo te dwie karty chciały do nas dzisiaj przemawiać, więc niech mówią. Dzisiaj będziemy wykorzystywać swoją kreatywną moc. Osiemnastka, zaczęłam mówić też o tej liczbie. W tarocie symbolizuje kartę księżyca. Księżyc to nasza intuicja. On też pokazuje tą naszą głębię, coś, co jest głęboko w podświadomości, w ukryciu, tam, gdzie rzucamy ziarno i tam, gdzie to ziarno dojrzewa, aby się wybić. I as buław jest, można powiedzieć, tym momentem, kiedy ziarno czuje, że jest potrzebny ten ruch w górę, wybicie się, wynurzenie. Asy, pamiętacie, są to potencjały. Ale zanim zaczniemy wszystko, wszystkim, którzy urodzili się jedenastego lipca, składam najserdeczniejsze życzenia urodzinowe. Życzę Wam, kochani, jeżeli ktoś jest na tym kanale, kto ogląda e, te materiały, kto mnie słucha e, i w tym dniu się urodził, życzę dużo, dużo, dużo zdrówka i wszelkiej pomyślności, i spełniania najskrytszych marzeń, i wydobywania z siebie tych wszystkich cudownych potencjałów, gdzie to, co runęło, niech się w popiół obróci, jak feniks z popiołu niech wstaje nowe życie. Kochani, dla Was, a my, że tak powiem, będziemy się inspirować Waszą kartą dzisiaj od Louise Hay.
Gdy kocham siebie, miłość do innych przychodzi bez trudu. Otwieram swoje serce, uwalniam miłość, kocham siebie, kocham innych ludzi, a oni kochają mnie. Oby w tej miłości Wam nigdy nie zabrakło. Miłości innych i miłości przede wszystkim do siebie i tej czułości. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego. A wracając do tematów dzisiejszego dnia, moi kochani, mamy piękny dzień, który będzie nas zapraszał do, mogę powiedzieć, takich mądrych zakończeń, mądrych podsumowań. Tym bardziej, że mamy, kochani, kartę wieży odwróconej i jesteśmy zaproszeni, żeby zrobić miejsce na nowe. A nasza cudowna talia, która podpowiada nam prawdę duszy, kolektywną prawdę duszy, dzisiaj zadaje nam takie pytanie. Jakie wymówki teraz wymyślasz? Jakie wymówki wymyślasz, żeby nie ruszyć do przodu i żeby, kochani, nie robić miejsce na nowe? Mamy dzisiaj dziewiąty dzień uniwersalny, więc jak najbardziej jest to super dzień, mimo że piątek, mimo że Wenus nam patronuje. Zrobienie porządków, może właśnie z uczuciami, przygotowywując się do weekendu, może warto dziś zadać sobie pytanie, jakie wymówki teraz wymyślam. Koniec z czekaniem. Nigdy nie będzie wystarczająco dobrego czasu. Czas jest teraz. Dzisiejsze działanie duszy, jeśli jest to dla Ciebie wystarczająco ważne, znajdziesz sposób dzisiaj. Podejmij decyzję i zrób to, nawet jeśli nie czujesz się gotowy. Posłuchaj swojego serca, ono Ci podpowie. Kochani, dzisiejsze energie, dzisiejsza energia dnia, bo przecież czytamy energię dnia, mówi o podnoszeniu się, o podnoszeniu się z tego, co nas zniewalało, o robieniu gruntownych porządków. Wymiatamy spod dywanu wszystkie śmieci, wszystko, co tam nam zalega. Jesteśmy przed weekendem. Wiem, że są osoby, które lubią sprzątać w piątek, żeby w weekend już tak naprawdę odpoczywać.
I pierwszą kartę już mamy. Pełen szacunku. Cudowna energia. I jeszcze jedna. I kochani, jeżeli mamy tą wieżę Boga w odwróceniu, szesnastka daje siódemkę. Popatrzcie, mamy miesiąc lipiec, tak? Więc zaglądnijmy w tej energii klucza w osiemnastce głęboko w swoją podświadomość. Zadajmy sobie to, to, te, to pytanie, jakich wymówek szukam jeszcze, żeby czegoś nie zrobić? Na co czekam? Niespełniony. Mamy już dwie, bo wyciągam po dwie karty, więc nie szukamy więcej. Tu na spodzie co zostało? Współczujący. Chyba wczoraj była ta energia. I kochani, właśnie wszystko róbmy z tą taką miłością, współczuciem, delikatnością do siebie samych. Jeżeli ktoś jest po bardzo trudnych doświadczeniach, bo wieża Boga y, pokazuje, że mogło się coś wydarzyć naprawdę trudnego. Trudnego, co może podcięło nogi. Y, słyszeliście o takim niespodziewanym upadku, jakby ktoś nam dywan spod nóg wyszarpnął. Tak, tracimy zupełnie równowagę. I czasem taka energia potrafi nas zwalić z nóg. Ale dzisiaj w tle mamy nowy początek, tak? To, co zostało w odwróceniu, po tasowaniu kart, to jest głupiec odwrócony. Więc w coś nowego możemy wkroczyć. Jest ten potencjał. Jeżeli odpuścimy, jeżeli przestaniemy kurczowo trzymać się starych rzeczy. Jakie wymówki teraz wymyślam, tak? A podpowiedź jest, że jeśli jest to dla ciebie wystarczająco ważne, znajdziesz sposób. Nie szukaj tego, jakie przeszkody stają ci na drodze. Poszukaj tego, co cię wzmocni, co pomoże ci podjąć decyzję. Zobacz, co sprawia, że jesteś niezadowolony, że jesteś zniechęcony.
niespełniony. Popatrzcie, ten człowiek, który jest pokazany na tej karcie, który pokazuje, wyraża sobą te emocje, tak, taka bezcelowość, niepełność, niekompletność. Ja myślę, że wielu z nas powie, co ja mogę, jestem niewystarczający, a co ja tam wiem, ja nie nadaję się do tego, tak, są inni, lepsi, mądrzejsi. Na pewno? Na pewno? Jak sobie nie dasz szansy, jeżeli tu i teraz nie stwierdzisz, mam coś do dania światu więcej niż tylko negatywne myślenie, pomstowanie na okoliczności, na drożyznę, na sąsiadów, na innych, którzy zawsze nam się wydają, że w ich ogródkach jest bardziej zielona trawa, to nie zaczniemy żyć własnego życia. Kochani, ja dziś tą kartę pełen szacunku widzę jako zaproszenie, dać, danie szacunku samemu sobie, bo to wnosimy do świata, ja już to mówiłam, co sami w sobie mamy, co my, w co my wierzymy. Więc dajmy sobie to poczucie szacunku, abyśmy mogli się ukłonić w ten sposób życiu, postawić życie naprzeciw siebie i z szacunkiem ukłonić się naszemu życiu, temu, co przeżywamy, naszej przeszłości, naszym doświadczeniom, naszym bólom, aby z tą współczującą, piękną energią wyjść z tego marazmu, takiego zaprzeczania, że coś mogę do świata fajnego wnieść. Ja widzę tutaj wielki potencjał do uwolnienia, do zmiany całego życia. Teraz będziemy dzięki temu Uranowi doświadczać właśnie tego wszystkiego, tej zmiany, która jest blisko nas, zauważać sąsiadów, zauważać bliskich, rodzinę. I tu na tym polu komunikacji, bo to też jest komunikacja, to jest ta energia, która wprowadza rewolucję, ewolucję, zmiany, czasem nagłe do naszego życia. A dzisiaj, moi kochani, wchodzi księżyc do wodnika. A kochani, wodnik i jego patronem jest Uran. I ten księżyc ym, Jeszcze on aspektuje, ja sobie tu zaznaczyłam właśnie Urana w trygonie i w sekstylu tą koniunkcję Saturna z Neptunem. I gdy są te aspekty, te <laughs> właśnie sekstyli i trygonów, one są takie wzmacniające, mówi się, że to są takie dobre aspekty, ale usypiają czujność, tak? Bo te mocne aspekty to jest jak ta właśnie wieża, one nas motywują do działania, bo jest nam niewygodnie, a tu, gdzie jest wygoda, nie zawsze nam się chce <laughs> robić ten krok do przodu, ale przy tych aspektach odpuszcza ta energia takiego napięcia i to jest fajne w tym dniu. Widzicie, tu też jest odpuszczenie, jest odwrócona karta, jest potencjał na zmiany, kochani. I tutaj właśnie, kiedy przy tych dobrych aspektach słabnie to napięcie, kiedy jest poprawa nastroju, jest ta fajniejsza energia do przyglądania się trudnym rzeczom, to my możemy, moi drodzy, dać sobie szansę, aby, już sobie tu muszę podświetlić, tą piękną, powiem, że ja jak odkrywam karty wyroczni różnych, bo mam ich trochę i ta jest jedna z nowszych talii, tylko że ja żałuję, że mało jest w języku polskim, chociaż teraz odkrywam, że też jest ich dość sporo, ale tutaj taki wielki potencjał do pracy ze sobą. I tutaj jakie mam wymówki teraz, jak my potrafimy się często wymawiać, a nie mam czasu, muszę jeszcze zrobić to i to. Kiedy się zaczniesz zmieniać, jak nie dasz sobie czasu teraz? Nie ma innej chwili. Każdy dzień, każda chwila, która przeminie. Popatrzcie, zaczęłam z wami rozmawiać prawie piętnaście minut temu. To już jest przeszłością. Możemy ją przywołać, wy będziecie ten film oglądać i on przeminie. Przeminie to, co ja mówię. Jutro może wyświetlicie kolejny film, który znowu was będzie zachęcał, motywował do tego, aby coś zrobić teraz. Więc dzisiaj, jeśli jest to dla ciebie wystarczająco ważne, żeby twoje życie było bardziej świetliste, bardziej przejrzyste, bardziej spokojne, zrób dla siebie coś teraz, bo dzisiaj w tej odwróconej wieży, kochani, w tej energii dnia, Mamy uwolnienie od czegoś, co nas długo blokowało, może od jakiegoś smutku, od tego niespełnienia, od niezadowolenia, od tego, kochani, braku wizji na nowe, lepsze, bardziej świetliste życie. Życzę nam tego z całego serca. Jeszcze szybko, bo się znowu rozgadałam. Bierzemy te nasze piękne karty. Wielu tarocistów je ma. Ja kilkanaście lat temu kupiłam je też swoim dzieciom, tak samo jak i te piękne karty Louise Hay, aby je wspierały w swojej drodze. I już zobaczmy, co te opiekuńcze karty chcą nam tu, kochani, podpowiedzieć. Bądź świadomy swojej wartości. Świat potrzebuje twojej błyskotliwości i wdzięku. Kochani, majestat, pełen szacunku. Bądźmy tacy pełni szacunku dla siebie. Jeszcze szybciutko, bo no, znowu się rozgadałam. Ja tak mam, <laughs> wybaczcie mi. E, no widzicie, nawet kart jest mniej, a gadania wcale mniej nie ma. Ale co zrobić? Uwolnienie. No i nic dodać, nic ująć, moi kochani. Nic dodać, nic ująć. Uwolnienie, uwolnienie, kochani. Odwrócona wieża, to już jest za nami. Zgodnie z prawami ducha możesz osiągnąć wszystko, czego pragnie twoje serce. Jednak jeśli twoje szczęście, poczucie bezpieczeństwa czy mocy zależą od kogoś lub czegoś innego, jesteś od tej osoby lub rzeczy uzależniony. Ta więź niczym łańcuch przykuwa cię do niższych wibracji, trzymając na uwięzi. Poproś anioły, by pomogły ci przeciąć więzy zbyt mocno łączące cię z ludźmi, rzeczami lub emocjami. Uwalniając się od wszystkich więzi, uwalniasz się zarazem od wszelkich uczuciowych manipulacji. Dzięki temu odzyskujesz swoją siłę i staniesz się autentyczny.
Uwolnij swoją duszę wraz z duszami innych. Zrób to teraz. Afirmacja. Uwalniam wszystkich i wszystko. Moja dusza jest wolna. Z tym pięknym przesłaniem żegnam się dzisiaj z Wami. Zapraszam Was na jutrzejsze rozważania, na pracę ze sobą samym i życzę Wam cudownego, cudownego dnia. Film się pojawia wcześniej, więc też Wam życzę pięknego wieczoru tego, kto będzie słuchał e, dziesiątego tego filmu. Chociaż po dziesiątym może już będziecie mieli podziurki w nosie, słuchając długiego filmu, który jest e, na pełnię w raku. I kochani, zapraszam do subskrypcji, do pozostawienia łapki w górę i do pozostawienia śladów, komentarzu, jak to z Wami rezonuje, może Wasze odczucia, to co Was zatrzymuje, jak się wymawiacie teraz, żeby coś zrobić dla siebie. Pa! Szczęśliwości, wszystkiego co najlepsze dla Was wszystkich.